Witam Państwa wszystkich z ogromnym wzruszeniem. Staję tu dzisiaj przed Państwem, przyjmując w zastępstwie mojego nieżyjącego męża nagrodę, której patronuje pisarz niebywale przez Tomka ceniony, stawiany w jednym szeregu z największymi polskimi twórcami, takimi jak Sienkiewicz, jak Prus, jak Żeromski. Myślę, że byłby niezwykle dumny, że nagroda właśnie imienia Józefa Mackiewicza przypadła mu w udziale. Proszę wybaczyć, że nie mogę być tak radosna jak dzisiejsi pozostali laureaci, że moja radość jest po trosze radością przez łzy, że nad tym wielkim odczuwanym szczęściem, że ta nagrodę przyznano właśnie książce Tomka, kładzie się cieniem jego tutaj dzisiejsza nieobecność. Myślę, że Tomek cieszyłby się również z dnia, w którym ta nagroda zostaje ogłoszona. Miał niezwykłą wrażliwość na przeżycie wspólnotowe i Dzień Marszu Niepodległości, Dzień Święta Niepodległości byłby dla niego zapewne ogromnie symboliczny. Sam śmiał się, że data jego urodzin jest niezwykle niefortunna. Urodził się 7 listopada, w rocznicę rewolucji październikowej. Więc tym bardziej cieszyłby się z takich dobrych dat, z którymi wiązałoby się dla niego coś osobistego. Proszę Państwa, trudno mi mówić o książce Tomka. Ja zajmowałam się całe życie podobnymi rzeczami i zawsze byłam pierwszą czytelniczką wszelkich jego tekstów, pierwszym też ich redaktorem. Ale nie mam zupełnie do nich dystansu. Zwłaszcza nie mam tego dystansu po 10 kwietnia. I pewnie nie uchodzi, żeby żona chwaliła swojego męża czy jego dokonania, więc może po prostu powiem kilka słów o samym Tomku. Bo Tomek nie tylko zajmował się konserwatyzmem, nie tylko analizował i badał jako historyk idei, ale również konserwatystą był. W najlepszym chyba i najgłębszym rozumieniu tego słowa. Nasz przyjaciel Timothy Snyder powiedział kiedyś, użył takiego sformułowania konserwatysta odruchowy, czy on chyba powiedział trzewiowy, że taki konserwatysta, u którego konserwatyzm nie jest wyrozumowany, nie jest skutkiem intelektualnej analizy, ale taką dyspozycją osobowości. Za kogoś takiego uważał mojego męża. I myślę, że miał rację, że Tomek był takim odruchowym konserwatystą. Był też człowiekiem niezwykłej integralności poglądów i życia. Ja chyba z całego dorobku mojego męża najbardziej lubię rozważania o wychowaniu, rozważania o edukacji. I uwierzcie mi Państwo, że on rzeczywiście realizował w swoim życiu, w naszym wspólnym życiu, w naszym prywatnym, na naszym prywatnym gruncie te wszystkie ideały, które głosił publicznie. Może nawet postaram się to Państwu udowodnić. Chciałabym przeczytać fragment listu mojego męża. List pochodzi z 96 roku, pisany do córki o czytaniu. Uwierz mi, że nie ma nic ważniejszego dla rozwoju człowieka jak czytanie. Dlatego tak bardzo mamie i mnie zależy, abyś uzależniła się od książek. To chyba jedyny nałóg, który wzbudza nasz entuzjazm. Ludzie, którzy dużo czytają, bardzo różnią się od tych, którzy tego nie robią. Ci pierwsi mają bogatsze horyzonty, wiedzą więcej i szybciej myślą. Kiedyś mówiło się o nich, że mają dużo ogłady. Człowiek, który nie czyta, przypomina grubo ciosany kamień. Jest ociężały, trochę toporny. Brakuje mu błyskotliwości, szybkości w podejmowaniu decyzji, a nade wszystko niezależności. Prawdziwej niezależności bowiem uczymy się między innymi obcując z literackimi bohaterami. Człowiek unikający książek jest także najczęściej pozbawiony poczucia humoru, wyrafinowanego poczucia humoru. Nie pojmuje ironii, aluzji, autoironii, nie rozumie historycznych anegdot, a literackich skojarzeń po prostu nie ma. Pozostaje mu więc rechot, nie śmiech, z opadających spodni, prostackich kawałów i cudzego nieszczęścia. Ja myślę, proszę Państwa, że te słowa mogłyby się znaleźć w dorobku publicystycznym tak naprawdę mojego męża. Ale to jest prywatny list do córki, do dziecka, które wychowywał.
I tak często w tekstach Tomka odnajduję prawdy, które on po prostu, którymi żył na co dzień. Rzeczy, które mówił nam, domownikom, swoim studentom. On rzeczywiście zachował jedność tego, co robił, tego, co myślał, tego, co czuł. Nie ma w tych tekstach Tomka pełnego jego obrazu. Nie ma przede wszystkim chyba jego fenomenalnego poczucia humoru. Cóż, myślę, że chyba tylko satyrycy zostawiają na piśmie ślady swojego poczucia humoru. Ale być może właśnie ta jego pogoda ducha, ta pogoda, z jaką przyjmował życie, przetrwa w jego najbliższych, może w anegdocie, a może po prostu w tym, jak kształtował ludzi wokół siebie. Ja wczoraj besztając za coś moje dzieci, <clears throat> użyłam sformułowania tata się w grobie przewraca. I moje dziecko, pyskując, odpowiedziało: ciekawe czyim grobie. I pamiętam, że po pierwszym momencie szoku pomyślałam: Boże, przecież to jest cały Tomek. To jest ta jego niezgoda na zgorzknienie, na rozpacz, ta jego przezwyciężanie humorem i śmiechem wszystkiego, co choćby najgorsze. I myślę, że może po prostu ci, którzy obcowali z nim, którzy go znali, gdzieś poniosą ten jego humor, tę jego niezgodę na rozgoryczenie, niezgodę na gorycz. Bo nawet jeżeli Tomek wygłaszał gorzkie refleksje, a to się zdarzało, to to refleksje były gorzkie, a nie Tomek zgorzkniały. I mam nadzieję, że to jakoś w tych tekstach mojego męża widać. Proszę Państwa, chciałam jeszcze na koniec przeczytać fragment mojego ulubionego wiersza Adama Asnyka. On się po trosze stał ulubionym dopiero po 10 kwietnia.
Sam Tomek nie zachwycał się zanadto Asnykiem. Zapytany o największych poetów, pewnie powiedziałby Odeon. Pewnie wymieniłby Herberta, a potem zaraz zacząłby mówić o Kochowskim i Sarbiewskim. Ale ten wiersz, mimo że pewnie mój mąż uważałby, że jest nadto koturnowy, mam wrażenie, zawiera w sobie pewien dekalog Tomasza Merty. Miejmy nadzieję, nie tę chciwą złudzeń, ślepego szczęścia płochą zalotnicę, lecz tę, co w grobach czeka dnia przebudzeń i przechowuje oręż i przyłbicę. Miejmy odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć z swego stanowiska. Miejmy odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Lecz nie przestańmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Ja mam nadzieję, proszę Państwa, że mój mąż, wszystko jedno w czyim grobie spoczywa, przechowuje gdzieś dla nas ten oręż i przyłbicę. I mam nadzieję, że to, co napisał, to, co po sobie zostawił, jest takim kamykiem tego niezłomnego asnykowskiego wału, przezwyciężającego stałością przeciwności. I mam nadzieję, że jego dorobek, ten literacki, myślowy, ale też ten dydaktyczny, ten dorobek wychowawcy młodszych pokoleń, będzie takim szczebelkiem w drabinie przechodzenia tych ideałów i świętości od marzeń do rzeczywistości. Dziękuję.